Witam wszystkich. Na tym filmie omówimy sobie dane makroekonomiczne na 19 do 23 kwietnia 2021. No i oczywiście podam w opisie filmu link do podglądu mojego konta weryfikacyjnego FTMO Challenge. No to był ciężki tydzień dla mnie, ale o tym tamto na TikToku opowiedziałem minutę temu. Opis czy link, czy jakby znaleźć tam na TikToku, gdzie robię króciutkie update na temat mojego FTMO Challenge, czy weryfikacji, czy jak mi tam idzie na FTMO i tak dalej, no to znajdziecie na TikToku. A teraz zabieramy się za ten kalendarz makroekonomiczny, omówienie danych makro. W poniedziałek, bo używamy teraz kalendarza z MyFXBook, w poniedziałek, szczerze powiedziawszy, nie widzę nic, co mogłoby przykuć moją uwagę, jeśli chodzi o dane makroekonomiczne, więc możemy powiedzieć, że mamy dzień wolny, jeśli chodzi o dane makroekonomiczne. Jedyne, co by się rzuciło może w oczy, to 17:30, 3-miesięczne i 6-miesięczne aukcje, ale odnośnie obligacji, więc jeśli handlujesz na obligacjach, to może by coś było to dla Ciebie bardziej istotne. Dla tradera forexowego, który handluje na walutach, no jest to po prostu mało istotne według mnie. Nie przekłada się bezpośrednio na handel na walucie. Dobra, ostatnio jeszcze było w zeszłym tygodniu, zdaje się, CPI, o których mówiłem, że nie zrobią większego wrażenia, jeśli chodzi o USD. W czwartek wyskoczyły tam chyba 9,2, było szacowane, że wyjdą 5,6. No, jakbyście spojrzeli na waluty z USD w czwartek, no to reakcja w sumie nie była wielka, a właściwie żadna nie była, jeśli chodzi o waluty i o te USD, CPI dane. A tutaj na przykład mamy taki artykuł dolar amerykański, dlaczego nie było silnego odbicia na rynkach właśnie w czwartek i tam było właśnie o tych danych CPI, których ja mówiłem w zeszłym tygodniu, że nie zadziałają na waluty za bardzo z USD, no ale wracając do wtorku, mamy RBA minutki, czyli po prostu czy coś się zmieniło w RBA, polityce monetarnej Banku Centralnego. Oczekujemy tego, że raczej tam się nic nie zmieni w najbliższej przyszłości. Może będą troszeczkę bardziej optymistyczni. Zobaczymy, na pewno intraday będzie to coś, na co powinniśmy uważać, czyli tam o 2:30 w nocy, czy 3:30 w nocy właśnie. Powinniśmy uważać na te dane. Czy swing tradingowo, no też, gdyby się coś zmieniło, no to Byłby to pewnie jakiś powód, dla którego mielibyśmy kupować bardziej, czy sprzedawać, czy też zastanawiać się i tak, i nie, jeśli chodzi o Australijczyka. Dobra, no więc RBA minutki istotne dla Australijczyka we wtorek. Intraday i swing trading też możliwe. Wtedy mamy dalej. Te dane są mało ważne według mnie. Lending survey, no to jest, jak to się nazywa? Ankieta przeprowadzana na bankach, więc oni mają napisane high, ja bym to tam nie sądzę, żeby to było high, przełożyło się natychmiast na jakieś trendy czy ruchy na walucie euro. Jedziemy dalej. No to są te prywatne dane odnośnie zapasów ropy. To będzie taki przedsmak przed tym, co będzie, zdaje się, w środę. Powinniśmy wziąć to na uwagę. Ostatnio dane odnośnie ropy, no po prostu zaszalała ropa na tych danych. Zdarzyło się raz na <laughs> ile razy się nie zdarzyło, ale tym razem się zdarzyło, że ropa urosła 5% po danych, co było trochę szokujące dla mnie. No ale poszło o to, że po prostu za którymś razem, kolejny raz okazało się, że mają ubytki w zapasach ropy, więc jeśli ropy brakuje, a OPEC nie odkręca korka, nie odkręca ropy, po prostu nie produkuje jej więcej, a ropy zaczyna brakować, no to cena ropy idzie do góry. Normalne, proste, logiczne i tak dalej. A więc dlatego ropa poszła tam w środę czy w czwartek 5% do góry podanych. No zobaczymy, czy w tym tygodniu te dane, nie API, ale te następnego dnia, które są... O, gdzie one tu są? Następnego dnia nie, no to w czwartek? Ja, w czwartek jest EIA, to jest gaz. No przejdziemy, zobaczymy, czy one są. W każdym bądź razie. Wracając do tego wtorku, nie? Ja, wtorek, kończyliśmy na wtorku. No, także te dane to odnośnie prywatnych inwentarzy ropy naftowej i zapasów. Consumer Price Index kwartał do kwartału, rok do roku. Australia, Retail Sales, sprzedaż detaliczna, no to będzie akurat istotne dla <clears throat> Australijczyka na pewno pod względem intraday. Czy swing trading? <clears throat> Myślę, że jedne dane by dupy od razu nie urwały i nie zmieniły, nie wiem, tego, jak spoglądamy na australijską walutę, ale intraday na pewno powinniśmy mieć to na uwadze, że może się coś wydarzyć, jakiś trend na całą noc, bo są takie dane. Odnośnie sprzedaży detalicznej jedziemy dalej w środę.
Producer Price Index, PPI, Retail Price Index, rok do roku, PPI. Nie, nie sądzę, żeby jakiekolwiek z tych danych GPP przełożyły się bezpośrednio na GBP i w jakimś tam intraday czy swing trading przełożyły się, że od razu kto wie, co tam się by działo, jakieś trendy i ruchy na 100 pipsów czy więcej na GBP USD. Wątpię, po prostu nie sądzę naprawdę. Jedziemy dalej, mamy Ramsden Speech. Nigdy nie wiadomo, co taki człowiek powie. Powinniśmy mieć to na uwadze na pewno intraday. W zależności od tego, co powiedział on i Bailey, jak widać o 12:30, no to mogłoby się coś wydarzyć swing tradingowo. Także miejmy to na uwadze, że oni będą przemawiać, może zmienią zdanie, może coś tam nowego dopowiedzą odnośnie polityki monetarnej Banku Centralnego Wielkiej Brytanii. A mówili ostatnio, że będzie utrzymywana luźna. Będą się dostosowywać do tego, co przyniesie następny dzień. Nie mają zamiaru tam obniżać stóp, ani podwyższać stóp procentowych, więc miejmy ich na uwadze, może powiedzą nam coś ciekawego. Następnie o 14:30 mamy Consumer Price Index, miesiąc do miesiąca, rok do roku. No te dane to będzie tam przedsmak to będzie <laughs> wisienka na torcie, to mało powiedziane, to będzie takie przedstawka przed głównym daniem. No wątpię, że będę wykonały jakikolwiek ruch wyporowy na Kanadyjczyku. A to dlatego, że następne co mamy to minutki, czy tam raport Banku Kanady. I oczywiście rate statement, czyli czy podwyższają, czy obniżają stopy procentowe. No i właśnie interest rate decision, czyli podwyższają stopy procentowe, zmniejszają i tak dalej. No, przewiduje się, że nic nie zrobi Bank Kanady w tej sprawie. Na pewno będzie to dla nas interesujące, to ten Kanady statement, czyli oświadczenie Banku Kanady na temat polityki monetarnej, to i to będzie dla nas ważne. Oraz oczywiście konferencja prasowa Banku Kanady będzie dla nas istotna. Co powiedzą po oświadczeniu tutaj i tutaj. O co ich zapytają reporterzy, jakie padną odpowiedzi i jak to wywoła reakcję na Kanadyjczyku. To będzie na pewno interesujące nie tylko pod względem intraday, ale też swing trading, więc miejmy na uwadze, że takie dane będą wychodzić, takie przemówienia będą się odbywać i Kanadyjczyk może mieć dzikie ruchy intraday, a może też zmienić się coś swing tradingowo.
Dobrze, jedziemy do czwartku. CHF, Retail Sales, Interest Rate Decision z Banku Europejskiego, Europejski Centralny Bank. No tak. No, co tu wiele gadać. Nie oczekujemy tutaj w sumie żadnych zmian, kompletnie żadnych. No gdyby się coś zmieniło, no to na pewno byłaby reakcja na europejskiej walucie euro. Co będzie nas interesować, jeśli tutaj się nic nie zmieni? A pewnie się nic nie zmieni. Jestem na to, nie wiem, 90% przekonany, że tutaj się nic nie zmieni, albo i więcej, 99% mógłbym powiedzieć. Będzie nas interesować oczywiście monetary, konferencja prasowa i oświadczenie na temat polityki monetarnej, jak tam się zapatruje Europejski Bank Centralny na walutę euro i czy ten drugi kwartał w końcu będzie lepszy, czy trzeci, czy kiedy skończą szczepić to całą Unią Europejską i w końcu ruszą z kopyta z tą gospodarką, zaczną otwierać biznesy i tak dalej. No to na pewno będzie ważne dla nas intraday oraz swing tradingowo, jak oni się wyrażą na temat waluty euro, jak będą na to patrzeć, czy będzie neutralnie, pozytywnie, czy i optymistycznie, czy będzie raczej negatywnie i pesymistycznie widzieć przyszłość Europejski Bank Centralny i jego członkowie, więc na pewno będzie to ważne dla euro swing tradingowo oraz intraday. Consumer Confidence o 16, no to już tam będzie <laughs> po prostu olane te dane będą według mnie po takim wydarzeniu, to te już będą kompletnie bez szans, żeby cokolwiek zmienić. Mamy jeszcze zatrudnienie z Ameryki, jak widać, czterotygodniowe i zatrudnienie z Ameryki. No myślę, że te dane, no to słabo, no średnio bym powiedział, mogłyby zadziałać na USD. Niby ten rynek pracy się liczy dla Fedu, ale co do czego to powiedzieli, że 2023 grudzień, no chyba żeby te dane się zaczęły poprawiać, to może rynek zacznie wyciągać wnioski, że może jednak Fed ruszy się szybciej z tymi podwyżkami stóp procentowych niż tak późno, no ale niczego nie oczekujemy, znaczy się niczego się nie spodziewamy. Powiedziałbym, że średnio ważne te dane będą, albo nawet mało ważne. Nie jestem przekonany do tego, żeby te dane spowodowały jakiś duży ruch na dolarze amerykańskim według mnie. Dobra, Consumer Confidence omówione. Istniejące. Sprzedaż domów istniejących miesiąc do miesiąca. No, oni mają high, ja bym to umieścił tam, nie wiem, low. Może albo na medium. Myślę, że te dane nie wywołały żadnej reakcji na dolarze amerykańskim. Co prawda taka sprzedaż domów istniejących Przekłada się na GDP, czyli produkt krajowy brutto i tak dalej, ale myślę, że to się po prostu tutaj nie nada i nic się nie stanie na dolarze amerykańskim po publikacji tych danych. No to są dane dla tych, którzy handlują na bondach, obligacjach skarbowych. To myślę, żeby się bardziej jakoś przydały. Kansas Fed Manufacturing. Nie, nie sądzę. Friday, czyli piątek. No i co my tu mamy? Jakieś dane na temat banków, manufaktury, Producer Manager Index. Myślę, że tutaj się nic nie zmieni za bardzo. A, chwila, moment. To jest dla indeksów chyba. A nie, Commonwealth. To nie, to myślę, że to się nic tam nie zmieni, jeśli chodzi o Australijczyka w nocy, ani swing tradingowo, ani intraday. Retail sales, sprzedaż detaliczna dla Wielkiej Brytanii. Z wyłączeniem chyba paliwa. Średnio, średnio. Bym to ujął, że średnio, tak jak oni piszą. Mogłoby to coś zrobić na, jak to się nazywa, funcie brytyjskim, ale nie jestem tak do końca przekonany, żeby to tam akurat wywołało jakieś spore ruchy. No, powątpiewam w to, tak bym to ujął. Mamy jeszcze, jak widać, Consumer Spending, Markit Service PMI, czyli coś bardziej dla indeksów, jeśli chodzi DAX-a czy CACA 40, bym bardziej się przypiął, że CAC 40, Niemcy to DAX. Te dane, ale jeszcze zerknę tutaj, czy oni mają P napisane, że to są wstępne. Piątek. Ja, to są wstępne dane za kwiecień. Czyli te dane na pewno z piątku. Z Francji, Niemiec, nie ma Włoszech, widzę. I ogólnie ze strefy euro PMI bardziej powinny być dla indeksu ważne typu CAC 40 dla francuskiego czy DAX-a niemieckiego. Mamy jeszcze marki. Dobra, skończyliśmy jeszcze na Markit Manufacturer PMI, czyli kolejne dane takie bardziej dla indeksów, czy typu na przykład FTSE, bym się tutaj zastanowił, niekoniecznie by to działało według mnie na. Także te dane Markit Manufacturer PMI wstępne dla FTSE raczej, niżeli niekoniecznie dla GBP byłyby ważne. Następnie mamy jeszcze Markit Manufacturer PMI, no, serwisy, kompozyt i tak dalej, no to też Niekoniecznie dla waluty USD, ale bardziej dla indeksów USD. No i w sumie jeszcze mamy sprzedaż nowych domów w Ameryce, które mają napisane, że są high. No ja bym powiedział, że medium albo low. Nie sądzę, żeby wywołały jakieś duże poruszenie na walucie amerykańskiej. No i w sumie to tyle, jeśli chodzi o omówienie danych makro na 19 do 23 kwietnia 2021. Jeśli Ci się podobał filmik, daj łapkę do góry. Jeśli masz jakieś pytania, pomysły, sugestie, nie wiem, chcesz zobaczyć następnego live'a w poniedziałek czy coś, no to pisz w komentarzach. Subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć więcej moich filmów. No i komentuj, jeśli masz coś do powiedzenia. No i to tyle w temacie. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Nara.